Kiedy mężczyzna cię dotyka, nie tylko rękami, lecz z intencją, budzi się między wami coś pierwotnego. Nie chodzi tylko o pożądanie, nawet nie o żądzę. To cicha rozmowa, którą wasze ciała zaczynają, gdy słowa zawodzą. Kiedyś myślałam, że intymność to po prostu chemia, ogień, przyciąganie, odpowiedni moment. A jednak ostatnio zastanawiam się, czy nie jest czymś głębszym, czy czymś, co mniej ma wspólnego z ciałami, a bardziej z prawdą. Czy zauważyłaś kiedyś, jak w cichych chwilach, gdy wszystko zwalnia, twój oddech dopasowuje się do jego? Ta mała zgodność, ten niewidzialny rytm to, to nie przypadek. To jest więź. To sposób, w jaki ciało mówi: widzę cię, czuję cię, ufam ci i właśnie to jest sekretem, dlaczego pewne momenty zostają niezapomniane, a inne blakną. A co jeśli różnica nie tkwi w tym, co on robi, lecz w tym, na ile pozwalasz się zobaczyć? Bo kiedy mężczyzna naprawdę chce cię poznać, nie szuka twojego ciała, lecz twojej reakcji, twojej autentyczności, tej nieprzefiltrowanej wersji ciebie, która nie kryje się za rolą. Jest coś magicznego w kobiecie, która czuje się na tyle bezpieczna, by się poddać. Nie ze słabości, lecz z zaufania. Gdy przestaje grać i po prostu czuje, staje się nieodparta. Nie dlatego, że się stara, ale dlatego, że jest prawdziwa. To właśnie to przykuwa mężczyznę. Długo po tym, jak chwila minie. Często mówi się, że mężczyźni są prości, że szukają tylko przyjemności. Nie wierzę w to. Gdy mężczyzna naprawdę czuje pociąg do kobiety, to dlatego, że w jej kruchości dostrzega coś świętego, coś prawdziwego, coś głęboko ludzkiego. On tęskni nie za dominacją, lecz za wpływem. Chce wiedzieć, że może cię dotknąć, poruszyć, zmienić twoją energię, że może stworzyć doświadczenie, którego nigdy nie zapomnisz. I tu tkwi nieporozumienie. Ta potrzeba więzi, to pragnienie ujrzenia cię w chwili utraty kontroli, nie wynika z chęci podboju, lecz z potrzeby oddania. Dla mężczyzny, który czuje głęboko przyjemność kobiety, jest jego potwierdzeniem. Mówi mu: zostałeś dostrzeżony. Jesteś ważny. Możesz coś zmienić. To nie arogancja, lecz potrzeba znaczenia. Sam akt staje się językiem, takiej takim, który wyraża wszystko, czego słowa nie mogą. Ale każdy mężczyzna wyraża to pragnienie inaczej. Jedni przez dotyk, inni przez cierpliwość, a jeszcze inni przez to ciche spojrzenie, które trwa, jakby chciał zapamiętać chwilę. A kiedy to spojrzenie pozostaje, niepożądliwe, lecz pełne czci, jest to rodzaj uwielbienia. Nie twojego ciała, lecz twojej obecności. On podziwia nie perfekcję, lecz prawdę. A gdy to zrozumiesz, przestajesz się martwić, jak wyglądasz albo co on myśli. Zaczynasz czuć, odpuszczasz. I właśnie tam zaczyna się prawdziwa magia.
Kiedyś wierzyłam, że miłość to kontrola, dawanie tylko tyle, by pozostać bezpieczną. Ale może największą formą siły nie jest kontrola, lecz zaufanie. Umiejętność otwarcia się, wpuszczenia kogoś i mimo to pozostania całością. Może intymność nie polega na tym, co dzieje się między dwoma ciałami, lecz na tym, co wydarza się między dwiema duszami, gdy w końcu przestają grać. Dlatego ten temat jest ważny. Nie dlatego, że jest zmysłowy, lecz dlatego, że jest ludzki. Bo w tym momencie bliskości kryje się to, czego mężczyźni i kobiety pragną najbardziej: być zrozumianym, zaakceptowanym i bezwarunkowo kochanym. Zapytaj więc dziś wieczorem, kiedy ostatni raz pozwoliłaś komuś zobaczyć prawdziwego człowieka w sobie? Tę wersję bez strachu, bez kontroli, bez maski. Tam zaczyna się prawdziwa więź. A to, co nastąpi później, może na zawsze zmienić twoje myślenie o intymności. Kiedy mężczyzna naprawdę czuje pociąg do kobiety, nie chodzi tylko o pożądanie. To jest poszukiwanie uznania. Za każdym dotykiem, każdym pocałunkiem kryje się niewypowiedziane pytanie, czy czujesz mnie tak, jak ja czuję ciebie? Wielu uważa, że intymność to tylko namiętność, ale w rzeczywistości chodzi o potwierdzenie. Dla mężczyzn najsilniejsze chwile to nie te, w których mają kontrolę, lecz te, gdy widzą, jak twoje ciało reaguje z ich powodu, że gdy czują, że wywołali w tobie coś prawdziwego. To jest puls ich więzi. On nie goni za żądzą, on szuka znaczenia. W tej chwili słucha cię w sposób, którego sama ledwie jesteś świadoma. Rytmu twojego oddechu, napięcia ramion, drżenia w twoim głosie. Wszystko staje się jego drogowskazem. Nie potrzebuje słów. Twoje reakcje mówią mu wszystko. A gdy przestajesz się powstrzymywać, gdy wyrażasz się swobodnie, nie bojąc się niedoskonałości, czujesz, że zapraszasz go do swojego świata. Wtedy jego skupienie staje się głębsze, ruchy wolniejsze, dotyk bardziej świadomy. Dla niego nie chodzi o technikę, lecz o rezonans, bo twoje ciało odbija mu, że dotyka czegoś więcej niż skóry, że dociera do czegoś znacznie głębszego. Mężczyźni często są źle rozumiani, jeśli chodzi o intymność. Są wychowywani, by być obrońcami i rozwiązywać problemy. A jednak w tych rzadkich chwilach bliskości mogą przestać działać. Mogą czuć, dawać bez kalkulacji, doświadczać bliskości, bez słów. I właśnie to czyni te chwile dla nich świętymi. To nie jest dominacja, to jest oddanie. Bo gdy mężczyzna decyduje się naprawdę cię poznać, nie kieruje się tylko instynktem, okazuje zaufanie, pozwala sobie na bycie kruchym w sposób, na jaki społeczeństwo rzadko mu pozwala. W tej chwili cała jego uwaga należy tylko do ciebie. Świat wokół znika, on nie myśli, on po prostu jest, a ta obecność to najczystsza forma pożądania. Ale ona jest też krucha, bo gdy tylko się wycofasz, on to poczuje. Najmniejsze zawahanie, najcichsza wątpliwość i rytm się łamie. Dlatego autentyczność jest tak ważna. Kiedy pokazujesz mu swoją prawdę, Drżenie, oddech, odpuszczenie. Dajesz mu pozwolenie, by i on był szczery. Mówisz mu, tu jest bezpiecznie, możesz puścić i on to robi. Wtedy intymność przemienia się z cielesności w energię. Dwoje ludzi przestaje istnieć oddzielnie. Stają się jednym nurtem, jednym rytmem, jedną wibracją, tańcem uwagi, zaufania i uczucia. A dla mężczyzn to jest odurzające. Nie dlatego, że jest erotyczne, lecz dlatego, że jest prawdziwe. Bez scenariusza, bez gry, tylko reakcja. I właśnie to sprawia, że staje się uzależniające, bo na co dzień mężczyźni rzadko mogą być po prostu zauważeni bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Ale w tej przestrzeni twoja reakcja jest wystarczającym dowodem, że potrafi stworzyć coś, co jednocześnie oznacza radość, bezpieczeństwo i więź. Dlatego on tęskni bardziej za twoimi reakcjami niż za twoimi słowami. Twoje ciało staje się jego informacją zwrotną, twoja przyjemność jego celem. I za każdym razem, gdy odpuszczasz, potwierdzasz jego wartość. Kiedyś myślałam, że to kobiety są bardziej emocjonalne, ale dziś widzę, mężczyźni czują równie głęboko, tylko okazują to inaczej. Dla nich emocja płynie przez działanie. Gdy cię dotyka, mówi, dbam o ciebie. Gdy zwalnia, mówi, jestem tu. Gdy patrzy na ciebie i czeka na twój oddech, mówi, ufam ci. Dlatego takie chwile pozostają w pamięci. Nie, nie mierzy się ich w sekundach, lecz w odczuciach. Zostawiają niewidzialny ślad. Wspomnienie tego, jak czuje się prawdziwe połączenie. A kiedy więc reagujesz, otwierasz się bez strachu, dajesz mu coś, co daleko wykracza poza cielesną przyjemność. Dajesz mu przynależność. I to właśnie sprawia, że wraca. Nie przez to, co robisz, ale przez to, jak sprawiasz, że się czuje. Ciepło twojego oddania, szczerość twoich reakcji, energia pulsująca między wami, to, to są niewidzialne nici, które wiążą go z tobą długo po tym, jak chwila przeminie. Większość ludzi goni za chemią. Niewielu rozumie więź. A jednak prawda jest taka. Chemia przemija. Więź się pogłębia. I kiedy pozwalasz na tę przestrzeń, gdy przestajesz kontrolować i zaczynasz przyjmować, tworzysz doświadczenie, które wydaje się niemal transcendentalne. Wtedy on przestaje widzieć intymność jako coś cielesnego i zaczyna ją odczuwać jako coś duchowego. Bo teraz nie chodzi już tylko o was dwoje, lecz o to, co dzieje się między wami. O niewidzialny język dotyku, oddechu i emocji, którego żadne słowa nie potrafią wyrazić. I może to właśnie jest prawdziwą tajemnicą, dlaczego pewne chwile pozostają niezapomniane. Nie obracają się wokół samego aktu, lecz wokół wymiany, dawania, zaufania, niewypowiedzianej prawdy, że w tej jednej chwili dwoje ludzi przestaje być oddzielnych i przypomina sobie, jak to jest naprawdę być człowiekiem.
Ale jest jeszcze coś. Coś, co większość przeocza. I to zmienia wszystko w sposobie, w jaki mężczyźni kochają i budują więź. Intymność dla mężczyzny nie jest tylko czymś, co daje. To także coś, co odkrywa w sobie. Za każdym razem, gdy zbliża się do ciebie tak bardzo, że czuje twój oddech, twój puls, twoje ciepło, nie tylko poznaje ciebie. Odkrywa też części siebie, których nigdzie indziej nie znajduje. Mężczyzna, który zwalnia, pozostaje uważny, słucha twojego ciała, jednocześnie zaczyna słuchać samego siebie. Uświadamia sobie, że czułość nie czyni go słabszym, lecz bardziej żywym. Że prawdziwa siła to nie kontrola, lecz obecność. I w chwili, gdy czuje, jak reagujesz na jego dotyk, rozumie coś, czego nie nauczy ani logika, ani doświadczenie, że więź jest najszczerszą formą siły. Mężczyznom rzadko daje się przestrzeń, by czuli głęboko, wychowuje się ich, by zwyciężali, zdobywali, osiągali, a jednak w tej cichej, bezsłownej wymianie znika wyobrażenie o osiągnięciu. Nie ma celu, nie ma oceny, jest tylko oddech, ruch, uczucie. To przestrzeń, w której nie musi niczego udowadniać, może po prostu być. Dlatego tam wraca. Nie z pożądania, lecz z tęsknoty za tym rzadkim uczuciem pełni. Może tego nie zauważasz, ale kiedy pozwalasz mu poznawać cię z cierpliwością i uważnością, uczysz go czegoś głębokiego, że bycie delikatnym jest bezpieczne, że siła i czułość mogą współistnieć, że nie musi nosić zbroi, aby być wartościowym. Kiedy dotykasz jego twarzy albo kładziesz dłoń na jego karku, mówisz mu: jesteś wystarczający, nie musisz tu walczyć. Ten przekaz coś w nim zmienia, rozbraja go, sprawia, że zostaje dłużej, słucha uważniej, daje więcej. Bo wreszcie znalazł miejsce, gdzie może oddychać, nie udając. To jest ukryty puls prawdziwej intymności. Nie chodzi o pożądanie. Chodzi o pokój, o spokój, który rodzi się, gdy dwoje ludzi ufa sobie na tyle, by przestać grać. Wtedy wszystko się zmienia. Powietrze gęstnieje, dźwięki znikają, a to, co pozostaje, to czysta obecność. Te małe odgłosy, powolny rytm, ciepło między dwoma ciałami, ta stają się językiem. Nie głośnym i dramatycznym, lecz cichym i głębokim, odczuwalnym aż do kości. On słyszy, jesteś w domu. A prawda jest taka, że mężczyźni o tym nie mówią, bo nie mają na to słów. Powiedzą, to było niesamowite, niezapomniane, ale to, co naprawdę mają na myśli, to fakt, że w tej chwili dotknęło ich coś, czego nigdy nie potrafili nazwać. Coś, co przypomniało im, jak to jest czuć się na tyle bezpiecznie, by naprawdę czuć. Dlatego za tym tęsknią, dlatego tego pragną, nie aktu samego w sobie, lecz emocjonalnego pozwolenia, które się z nim wiąże.
Możliwości zrzucenia ciężaru oczekiwań, pytam, że muszą być silni, decyzyjni, ochronni. Choćby na moment mogą odpuścić, podążyć za twoim rytmem, dać się prowadzić czemuś, czego nie kontrolują. I właśnie to odpuszczenie jest dla nich wolnością. Dla kobiet oddanie oznacza zaufanie. Dla mężczyzn ulgę. Bo gdy jest z tobą w tej przestrzeni, nie kalkuluje, nie broni się, nie zastanawia się, kim powinien być. Po prostu jest. To jest ta część intymności, której nikt nas nie uczy. Ta, która nie dotyczy pożądania, lecz prawdy. A prawdy raz poczutej nigdy nie można zapomnieć. Ona zostaje. Rozbrzmiewa. Woła go znowu i znowu. Nie do twojego ciała, lecz do tej wersji jego samego, która istnieje tylko przy tobie. Do mężczyzny, który może czuć wszystko. Dlatego pamięta długo po tym, jak chwila minie, nie to, co się wydarzyło, lecz to, co poczuł. Ciepło, ciszę, poczucie bycia naprawdę widzianym. To nie obsesja, to rozpoznanie, dusza rozpoznająca miejsce, w którym wreszcie mogła spocząć. To jest prawdziwa intymność. Nie płomień, lecz ugruntowanie. Nie podbój, lecz wspólnota. A gdy mężczyzna to odnajdzie, nigdy nie chce tego stracić. Szuka tego znowu. Nie po to, by powtórzyć akt, lecz by odnaleźć to rzadkie, bezsłowne dom. Bo głęboko w środku każdy mężczyzna, jeśli niezależnie jak silny, kontrolowany czy opanowany się wydaje, pragnie tylko jednego – wiedzieć, że może odpuścić i wciąż będzie wystarczający. Ale prawdziwe pytanie brzmi, co się dzieje, gdy odnajdzie tę więź i zrozumie, że na zawsze zmienia ona jego wyobrażenie o miłości. Kiedy mężczyzna wreszcie pojmuje, że intymność to coś więcej niż sam dotyk, coś w nim zaczyna się zmieniać. Rozumie, że miłość nie mierzy się intensywnością, lecz trwałością, tym jak bezpiecznie się czuje, mogąc być w pełni sobą. Przez lata mógł wierzyć, że przyciąganie to ekscytacja, gorączka polowania, upojenie nowością, ale gdy raz doświadczy prawdziwej więzi, która uspokaja jego umysł i stabilizuje serce, wszystko się zmienia. Zaczyna bardziej pragnąć spokoju niż chaosu. Tęskni za głębią zamiast za dreszczem emocji. I tu leży paradoks. Im bardziej ugruntowany czuje się przy tobie, tym więcej namiętności może wyrazić. Bo namiętność, która wyrasta z poczucia bezpieczeństwa, płonie czyściej, spokojniej i głębiej niż jakikolwiek przelotny ogień. Dawniej myślałam, że mężczyźni boją się wrażliwości, że uciekają przed uczuciami, które ich niepokoją. Ale zobaczyłam coś przeciwnego. To, czego mężczyźni naprawdę się boją, to otwarcia się przed niewłaściwą osobą. Kimś, kto nie rozumie języka ukrytego w ich milczeniu. Kiedy mężczyzna otwiera się w intymności, kiedy pozwala ci zobaczyć swoją delikatność ukrytą za siłą, Powierza ci nie tylko swoje ciało, ale i swoją tożsamość. To rodzaj obnażenia, które sięga znacznie głębiej niż skóra. To tak, jakby mówił, to jestem ja, wyższa, bez maski. Czy wciąż będziesz mnie widzieć tak, jak wcześniej? A kiedy odpowiadasz na to nie słowami, lecz ciepłem, spojrzeniem, spojrzeniem, dotykiem, westchnieniem, które mówi, tu jesteś bezpieczny, dajesz mu coś rzadkiego. Emocjonalny dom. To jest to, co wiąże go z tobą w sposób, którego logika nie potrafi wyjaśnić. Bo jeśli mężczyzna czuje spokój w twojej obecności, żadna zewnętrzna ekscytacja nie może się z tym równać. Stajesz się przestrzenią, w której on przypomina sobie, kim jest, kiedy nie musi niczego udowadniać. To jest prawdziwy sekret przyciągania. Nie leży on w wyglądzie czy perfekcji, lecz w energii, energii, która mówi, tu możesz odetchnąć. Kobieta, która nosi w sobie tę energię, nie musi za nikim gonić. Ona przyciąga. Jej spokój staje się magnetyczny. Jej łagodność staje się jej siłą, bo prawdziwa łagodność nie jest słabością, lecz zaproszeniem. A mężczyzna, który całe życie walczył o zachowanie kontroli, zawsze będzie przyciągany do miejsca, w którym nie musi już walczyć. W tym sensie intymność staje się uzdrowieniem. Każdy pocałunek, każdy oddech, każda chwila bliskości staje się cichą terapią, w której dwoje ludzi przypomina sobie nawzajem, że można czuć, odpuszczać, być człowiekiem. Dlatego prawdziwa więź wydaje się mężczyznom często czymś świętym. Nie chodzi o pożądanie, ale o powrót. Powrót do teraźniejszości, do szczerości, do emocji. Gdy jest z tobą w ten sposób, nie ucieka od życia. On się z nim ponownie łączy. Dźwięk twojego oddechu, ciepło twojej skóry, to to nie jest bodziec, lecz zakorzenienie. To przypomina mu, że jest realny, że ta chwila istnieje poza myślami i oczekiwaniami. I ta świadomość zmienia jego sposób kochania. Bo gdy tylko mężczyzna doświadcza miłości poprzez obecność, a nie poprzez działanie, przestaje szukać potwierdzenia, a zaczyna szukać harmonii. Nie chce cię imponować, chce cię czuć, nie musi tobą rządzić, chce cię rozumieć. Ta przemiana czyni z intymności dialog. Z pożądania powstaje oddanie. Jego miłość dojrzewa. Staje się mniej zależna od tego, co otrzymuje, a bardziej od tego, co może dać. Nie po to, by udowodnić, lecz by połączyć. Nie po to, by kontrolować, lecz by troszczyć się. Poczujesz to w sposobie, w jaki cię dotyka. Nie w pośpiechu, nie mechanicznie, ale uważnie, niemal z czcią. Zobaczysz to w jego spojrzeniu. Później, gdy patrzy na ciebie tak, jakby wciąż czuł w powietrzu ślad twojej energii. I w tym spojrzeniu rozpoznasz coś głębszego niż przyciąganie, wdzięczność, bo teraz on rozumie, że to, co dzieliliście, było czymś więcej niż pożądaniem. To, to było zrozumienie, lustro, które pokazało mu jego własną głębię. To zrozumienie go przemienia. Zaczyna kochać inaczej, mówić inaczej, poruszać się po świecie z nową, cichą pewnością. Pewnością, która rodzi się z doświadczenia prawdziwej więzi.
Ale ten rodzaj intymności, który naprawdę zmienia mężczyznę, zależy od jednej rzeczy – zdolności kobiety do pozostania otwartą, nie tracąc siebie. Bo więź nie oznacza oddania wszystkiego, lecz pozwolenia, by to, co prawdziwe, płynęło swobodnie. Ta równowaga, ten taniec między dawaniem a zakorzenieniem definiuje miłość w jej najwyższej formie. A potem jest jeszcze ostatnia warstwa tej prawdy, taka, która pokazuje, dlaczego taka więź zmienia nie tylko jego, ale i ciebie. Kiedy dwoje ludzi osiąga te głębie więzi, dzieje się coś niemal alchemicznego. Nie chodzi już o to, kto daje, a kto przyjmuje. To staje się wspólnym strumieniem, jak dwa rzeki, które się łączą, aż nie wiadomo, która płynęła pierwsza. Czuć to w ciszy po burzy, gdy wszystko zwalnia i pozostaje jedynie bicie serca w spokoju. To jest moment, w którym intymność staje się przemianą, kiedy oboje rozumieją, że to, czego doświadczają, nie jest tylko bliskością, ale jasnością. Zaczynacie widzieć siebie inaczej. Mury, które kiedyś wydawały się konieczne, rozpadają się. Przestajecie grać rolę i zaczynacie pokazywać te części siebie, które rzadko wychodzą na światło. Dla niego to pierwszy raz, gdy może czuć bez strachu, że zostanie źle zrozumiany. Dla ciebie to moment, w którym uświadamiasz sobie, że twoja łagodność nie jest słabością, lecz siłą, bo dotyka go w sposób, w jaki siła nigdy by nie mogła. Kiedyś myślałam, że przemiana w miłości dokonuje się poprzez wielkie gesty czy wyznania. Dziś wiem, dokonuje się w szeptach, w przerwach między oddechami, w chwilach, w których przestajesz coś udowadniać i po prostu istniejesz. To jest piękno prawdziwej więzi. Ona na nowo pisze historię tego, kim jesteś. On zaczyna rozumieć, że męskość nie oznacza bycia nietykalnym. Ona oznacza odwagę, by czuć głęboko. A ty zaczynasz rozumieć, że kobiecość nie polega na podobaniu się, lecz na szczerości tak czystej i bezsadej, że zaprasza do bezpieczeństwa. Razem uświadamiacie sobie, że intymność nie jest celem, lecz praktyką, rytmem dawania, przyjmowania, zatrzymywania się i powracania. W tym rytmie budzi się coś pierwotnego. Zaczynacie pamiętać, czym była miłość, zanim świat powiedział wam, jak ma wyglądać. Pamiętacie instynkt dotykania, troszczenia się, słuchania. Pamiętacie, że wrażliwość nie jest przeciwieństwem siły, lecz jej źródłem. Dlatego taka więź wydaje się niemal duchowa. Nie chodzi o ucieczkę od świata, lecz o powrót do niego, ma są pełniejszym, prawdziwszym. Energia między wami przemienia się z naglącej potrzeby w zrozumienie. Nie ma już powodu, by się spieszyć, bo sama obecność staje się przyjemnością. Każde spojrzenie, każdy oddech, każde niewypowiedziane słowo staje się nicią, która tka coś świętego.
A w tym tkaniu oboje uzdrawiacie części siebie, o których ranach nawet nie wiedzieliście. On uzdrawia tę część w sobie, której powiedziano, że mężczyźni nie powinni czuć. Ty uzdrawiasz tę część w sobie, której powiedziano, że kobiety muszą ukrywać swoje pragnienia. Razem piszecie scenariusz na nowo. Tworzycie nowy język, język cierpliwości, uważności i prawdy. Dlatego prawdziwa intymność pozostawia ślady, których czas nie może zatrzeć. Nie chodzi o wspomnienie, lecz o odcisk. Ona zmienia sposób, sposób, w jaki idziecie przez świat. On niesie twoją łagodność w swoich dłoniach, a ty niesiesz jego obecność w swoim pulsie. Oboje stajecie się łagodniejsi, nie słabsi, lecz mądrzejsi. Bo teraz widzieliście, jak wygląda miłość, gdy zdejmuje się wszystkie maski. A kto raz to zobaczył, nigdy nie może się cofnąć. To jest cicha rewolucja więzi. Uczy cię, że miłość nie wymaga perfekcji, lecz obecności. Nie odnajduje się jej w hałasie ani w wielkich gestach, ale w ciszy wzajemnego rozpoznania. Widzę cię, ufam, City, wybieram cię. To jest ten rodzaj intymności, który trwa nawet w nieobecności, bo nie jest związany z dotykiem, lecz z prawdą. A prawda długo wybrzmiewa, nawet po tym, jak chwila minie. On będzie ją nosił, w sposobie, w jaki mówi, w spojrzeniu rzucanym na ciebie z daleka, w spokoju, którego wcześniej nie miał. Ty będziesz ją nosiła. W swoim oddechu, w cichej pewności, że nie potrzebujesz potwierdzenia, bo wiesz, że jesteś warta tego, by być w pełni odczuwana. Taki rodzaj więzi zmienia nie tylko relacje, zmienia ludzi w niej, uszlachetnia ich, sprowadza ich do domu, do do samych siebie. Dlatego jest tak rzadka, tak elektryzująca, tak niezapomniana. Bo kiedy dwie dusze spotykają się na takiej głębi, nigdy nie wracają na powierzchnię takie same. Doświadczyły, co znaczy oddać się, nie tracąc siebie, połączyć się, nie znikając. I ta równowaga, to zaufanie staje się biciem serca czegoś większego niż romantyzm. Staje się rozwojem. Ale jest jeszcze jedna ostatnia prawda, najgłębsza warstwa tego wszystkiego, do której większość nigdy nie dociera. Świadomość, że najgłębsza więź, jakiej możesz kiedykolwiek doświadczyć, nie zaczyna się z nim ani z nią, lecz z tobą. Wszystko, co dotąd czułaś, prowadzi cię tutaj, do cichej do cichej świadomości, że prawdziwa więź nie zaczyna się od tego, co ktoś ci daje, ale od tego, na co sama jesteś gotowa się otworzyć. Bo bez względu na to, jak głęboko ktoś cię dostrzega, jeśli nie możesz spotkać siebie z tą samą szczerością, więź się nie utrzyma. Zgaśnie, zblaknie, rozpadnie się znów w tęsknotę. Dlatego najpotężniejszą formą intymności nie jest bycie wybraną, ale bycie otwartą. Gdy znasz swoje własne rytmy, potrzeby i granice, przestajesz czekać na kogoś, kto cię dopełni.
I zaczynasz tworzyć przestrzeń dla kogoś, kto naprawdę może cię spotkać. To jest fundament każdej trwałej chemii. Dwoje pełnych ludzi, którzy dobrowolnie splatają się, a nie dwie połówki, które chcą się nawzajem naprawiać. Dla mężczyzn ta świadomość jest przebudzeniem. Rozumieją, że to, czego szukają w kobiecie, łagodność, oddanie, zaufanie, jest lustrem tego, co sami pragną poczuć w sobie. Dla kobiet to moment, w którym pojmują, że to, co najbardziej przyciąga mężczyznę, nie jest pięknem ani perfekcją, lecz obecnością, spokojną pewnością siebie kobiety, która już jest całością. Kiedy oboje to zrozumieją, intymność staje się bezwysiłkowa. Nie potrzeba gier, testów, walk o władzę. Staje się strumieniem, wzajemnym zaproszeniem, by widzieć i być widzianym. Zaczynasz łączyć się z intencją, ku nie z potrzeby. Mówisz z autentyczności, a nie ze strachu. Pojmujesz, że miłość w swojej najwyższej formie nie jest czymś, co ci się przydarza, ale czymś, co przez ciebie przepływa. Miłość nie jest czymś, co znajdujesz, jest czymś, na co pozwalasz. Dawniej myślałam, że by być kochaną, trzeba imponować, by utrzymać uwagę, trzeba się udowadniać. Ale miłość zdobyta przez wysiłek zawsze wymaga nowego wysiłku. Ona wyczerpuje. Prawdziwa miłość, ta, która cię przemienia, wymaga wymaga czegoś odważniejszego. Ciszy. Wzywa cię, by przestać się starać i po prostu być. Wystarczająco długo siedzieć w swojej własnej prawdzie, aby ktoś mógł ją zobaczyć. I wierzyć, że nie potrzebujesz perfekcji, by być godną. To jest energia, która przyciąga to, co prawdziwe. Bo gdy przestajesz grać, twoja obecność staje się magnetyczna. Właściwi ludzie ją wyczuwają. Właściwa energia ją odzwierciedla. Tak właśnie znajduje cię więź, poprzez autentyczność, a nie poprzez wysiłek. I gdy to się dzieje, intymność zmienia się ponownie. Przestaje być poszukiwaniem potwierdzenia, a staje się aktem celebracji. Już nie szukasz miłości, by wypełnić pustkę. Dzielisz się nią, bo się w tobie przelewa. Już nie tęsknisz za uwagą. Ofiarowujesz uważność. Już nie boisz się wrażliwości. Przyjmujesz ją jako most między duszami. I wtedy wszystko, czego nauczyłaś się o pragnieniu, zaufaniu, oddaniu, sprowadza się z powrotem do najprostszej prawdy. Miłość nie jest czymś, za czym się goni. Miłość jest tym, czym się stajesz. Stajesz się miłością w zapasie, w sposobie, w jaki słuchasz, w jaki oddychasz, w jaki pozwalasz życiu zbliżać się do ciebie bez oporu. Stajesz się miłością w sposobie, w jaki pozwalasz się widzieć, bez zbroi. Dlatego każda podróż intymności ostatecznie prowadzi do domu, do ciebie samej, bo tylko stamtąd możesz dzielić coś, co naprawdę pozostaje.
Mężczyzna, który to pojmie, nigdy więcej nie pomyli intensywności z więzią. Będzie szukał spokoju i w nim znajdzie namiętność. Kobieta, która to pojmie, nigdy więcej nie będzie dawać z pustki, lecz spełni, bez poczucia wyczerpania. Razem stworzą coś rzadkiego. Miłość, która oddycha, rośnie, rozszerza się. Miłość, która nie pochłania, lecz dopełnia. I jeśli podczas słuchania tego wszystkiego coś w tobie się poruszyło, pozwól temu być. Pozwól, by wybrzmiało. Niech przypomni ci, że to, za czym tęsknisz, od dawna już w tobie żyje, gotowe, by zostać odbite, a nie znalezione. Może więc dziś wieczorem nie pytasz już, kto cię zrozumie, lecz czy jesteś gotowa, by zrozumieć samą siebie? Bo tam zaczyna się każda prawdziwa więź. Nie w dotyku, nie w słowach, ale w cichym odważeniu się, by być prawdziwą. A kiedy spotkasz kogoś, kto potrafi nieść tę prawdę razem z tobą, gdy spotkacie się bez potrzeby udowadniania czegokolwiek, ale z całym bogactwem tego, co macie do odczucia, wtedy miłość przestaje być zagadką. Wtedy staje się tym, czym zawsze była, domem.